Witam ponownie w programie Project Automotive. Tym razem zmieniamy segment i wędrujemy do czegoś zdecydowanie większego i bardziej komfortowego. Mamy tu przedstawiciela klasy średniej, który w przypadku naszego egzemplarza okazuje się być autem diabelnie drogim. Poznajcie nowego Mercedesa klasy C w wersji Estate. Mówiąc diabelnie drogim, mam na myśli kwotę niemal 300 tysięcy złotych. Zdziwieni? Posłuchajcie dalej. Z zewnątrz auto wyróżnia się na tle innych C-klas. Mamy tu przede wszystkim pakiet AMG, który zawiera inne zderzaki, zmienioną atrapę grilla przedniego czy 18-calowe sygnowane logo AMG felgi. Przypuszczam, że nikt z Was nie uwierzy mi, że pod maską mamy silnik 1.6. Uporządkujmy fakty. Mamy więc podstawową wersję silnikową i cenę przekraczającą ćwierć miliona złotych. Nie martwcie się jednak, ten testowany przez nas egzemplarz posiada praktycznie każdą opcję dodatkową, co powoduje podwojenie ceny bazowej. Założę się, że z fabryki nie wyjedzie wiele tak skonfigurowanych aut. C180 w tej wersji nadwoziowej kosztuje od 134 tysięcy złotych, więc na tle konkurentów cena wcale nie wygląda na wadę. A co z całą resztą? W wersji kombi skojarzenia z Mercedesem klasy S nieco słabną, choć patrząc od przodu, nadal łatwo te dwa modele pomylić. Ujednolicanie gamy to temat na dłuższą dyskusję, ale na pewno nie można odmówić klasie C prezencji. Podobnie jest w środku. Nowocześnie zaprojektowany kokpit, którego strukturę moim zdaniem zaburza tylko wystający tablet. Ponadto świetna kierownica i fotele, bardzo dobra jakościowo skóra, którą znajdziemy nie tylko na fotelach, ale i na górnych elementach deski rozdzielczej. Jedyna uwaga? Lakierowana na wysoki połysk konsola środkowa, która wybitnie zbiera kurz i na dodatek potrafi skrzypieć. Wczoraj wieczorem zauważyłem też pewien stylistyczny smaczek, otóż mamy tu podświetlenie klamek w drzwiach. W przypadku kombiaków interesuje nas naturalnie pojemność bagażnika. Według producenta w W205 mamy do dyspozycji 490 litrów, czyli dokładnie tyle samo co w Audi A4 i o 5 litrów mniej niż BMW serii 3. Co potrafi podstawowa jednostka benzynowa? Tak, mamy pod maską tylko 1,6 litra, ale nie wspomniałem jeszcze, że silnik ten posiada turbodoładowanie, przez co rozwija moc 156 koni mechanicznych. Deklarowane przez producenta przyspieszenie do setki na poziomie 8,7 sekundy z automatyczną skrzynią biegów nie jest żadną petardą, ale w zupełności wystarcza. W temacie automatu wymaga on dopłaty 11 tysięcy złotych. Jest to skrzynia siedmiobiegowa, która w naszym egzemplarzu posiada możliwość sterowania biegami za pomocą łopatek za kierownicą. Zdarza się jej czasem szarpnąć, ale ogólnie nie można mieć do niej większych zastrzeżeń.
Testowy samochód jest zaskakująco zwarty i ostry w zakrętach, szczególnie jak na Mercedesa, natomiast cierpi na tym komfort jazdy po nierównościach, dlatego osobom lubiącym płynąć po drodze zalecam odpuszczenie pakietu AMG. Z kolei opcją, której nie można przeoczyć, jest zwiększenie baku ze standardowych, uwaga, 41 litrów do 66 litrów. Na szczęście taka przyjemność kosztuje tylko 260 zł. Systemem multimedialnym możemy sterować za pomocą pokrętła lub dotykowego joysticka, który pozwala też na wprowadzanie liter i o ile lubię wszelkie nowe technologie i gadżety, to ten interfejs jest dla mnie mocno skomplikowany. Z kolei jego oprawa graficzna zasługuje na najwyższe uznanie. Zaskakujące jest tylko to, że regulując głośność systemu audio, komputer nie wyświetla nam żadnej informacji na ten temat. Po raz pierwszy w moim Mercedesie posiadamy funkcję Agility Select, która pozwala na zmianę charakterystyki całego auta, począwszy od stopnia nachalności klimatyzacji czy systemu start-stop, a aż po bardziej interesujące nas funkcje jak ustawienia silnika, zawieszenia i układu kierowniczego. Teoretycznie w kilka sekund możemy zmienić luksusową kanapę w trybie komfort w narowiste zwierzę pokonujące zakręty. Czy odczuwam różnicę między trybami? Oj tak. Nie jest to może dzień a noc, ale im bardziej sport, tym auto staje się ostrzejsze, bardziej narowiste, lepiej reaguje na gaz i sprawniej pokonuje zakręty. Bardzo przydatna opcja. Nowa klasa C to elegancki, reprezentacyjny przedstawiciel segmentu premium, który jako Mercedes ma przede wszystkim dbać o nasz komfort i dobre samopoczucie. I w tej roli sprawdza się w 100%, choć wybierając pakiet AMG, twardość zawieszenia może zaskoczyć. Poza tym to dokładnie taki samochód, jakiego mógłbyś się spodziewać.